Cześć, witajcie, z tej strony Karol z kanału Ursus to Moc. I dzisiaj mm, zobaczymy, co tam ciekawego na gospodarstwie mamy. Niestety nie zrobiliśmy jeszcze plonów, więc nie mamy za co ten. A, i weźmiemy sioka i zrobimy kontrolną wizytę na polach. Na polu, tylko jedno mam. Tak więc ruszajmy. Jedyneczka. Pojedziemy tędy po, po pod budynki. A, i tego moda na odpinanie już <clears throat> wy, y, odłączyłem od tej serii. Troszkę wyjedziemy. Wstawimy go tutaj. Czy ja mam pług? Posiadam pług. Ja przyszybszę czas, żeby szybko leciał, bo chcę w tym odcinku żniwa zrobić. A, i kupiłem cedzarkę z... Z czym? Z, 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 z kopaczką. Zobaczymy, czy Esio da radę z pługiem czy z pługiem.
Dobra. Dzisiaj będą dwa odcinki jak wczoraj. Dobra, tu zrobimy takie oddzielne pole całkowicie. Takie na, na ziemniaki. Specjalne. Żeby żadne drzewo mi nie przeszkadzało. Coś troszkę za duże. Dobra. Oramy. Gdybyście się pytali, dlaczego mam tyle pieniędzy, tak malutko, no to chciałem, żeby miał mało pieniędzy, żeby po prostu to było jak na normalnym gospodarstwie, że człowiek mało pieniędzy, że tak to w cudzysłowie, nie ma pieniędzy na nawozy. Dobra, jedziemy. Mhm. Wiecie co? Zastanawiam się nad większym traktorem. Nie wiem, jakiego wziąć. Czy wziąć... Hmm, trzydziestka odpada, trzypek też. To ma trzydzieści.
Ten traktor ma więcej, no ale taki tysiąc dwieście dwanaście albo taki o, to też dużo nie, no to trochę jest. Zobaczymy, co w tym roku Bozia nam da. Poza tym, kiedy będę mógł dopiero spokojnie kosić. Uuu, to do koszenia to trzeci dzień tego. No to dwa odcinki z tego będą. Do góry. Dobra. Tutaj ja się po prostu tylko leciutko doora po tej stronie. To musiał być jakiś sad. A ja to oram. Bo mi na ziemniaki trzeba. Trochę zmniejszę czas. Niech sobie leci, ale nie chcę jeszcze, albo niech sobie leci, będę w nocy najwyżej robił. Światła w esie. Nie wiem, czy tego esioka, ale jeszcze z nim zrobię. To jedne żniwa z nim będą. Czterdziestkę weźmy, kupimy. Sześćdziesiąt, sześćdziesiątkę, no. Przyjedziemy. Dobra. O no. Tutaj o wiatę postawię. Ozdoby.
Esiok, pomożesz mi w czymś. Oświetlisz mi tak teren. Panel sterowania to jest to. To jest od tyłu. O. Sorry za ścięcie komputera, ale włączyłem panel sterowania. Teraz mamy bidę z nędzą. O. Jakoś ładnie prosto ustawić. Dobra, jedziemy dalej. Sąsiady mnie zabiją. Jest godzina... O matko, furtki tutaj nie... A dobra, otworzę tutaj ten. Jest godzina pierwsza w nocy, a ja esiokiem przez miasto. Na krzyżówce na prostej. Dzień dobry, czy ktoś mi ukradł moje maszyny? Tu widzę, że jest sadzarka. Wiecie co? Ja kupię tą sześćdziesiątkę. Kupię sześćdziesiątkę. Bez kabiny.
Kupiłem, bo będzie mi po prostu łatwiej zagonem kosić. Gdzie będzie ta kabina przychylona. A poza tym ja teraz nie wiem, gdzie jest ten, bo ja nie mam świateł z tyłu, jest bita z nędzą. O, dopiero za trzy godziny farmingowe, czyli teraz dokładnie już za dwie. O szóstej czternaście dopiero mamy wstaje słoneczko. Więc to jest prawdziwa bida. No o matko, tu dopiero kilkuje. Mam nadzieję, że tu mi nie zarosło. Moje nowe, nowiusie poletko. Najciemniej pod latarnią. Nie wiem, czy to sadzi, czy to nie sadzi. Dobra, jedziemy. Ja nie wiem, czy ja w ogóle sadzę, czy ja nie sadzę. O, już się jasno zrobiło. To jest wszystko zmieszane z orką. Dobra. Ładnie ziemniaczki się sadzą. To będzie bardzo fajne pole. Ja to kiedyś to więcej zora-, zoram, to drzewo wytnę. Nie, to będę miał dwa razy większe pole. Na razie mi się nie chce tego robić. Jeszcze za małe gospodarstwo. Jak dopiero kupimy Vistulę, to, to dopiero będziemy ryzyć. Tak więc tym oto pięknym zakończeniem tego filmu kończymy. Tak więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!